Cześć! Zobaczcie, kto dzisiaj jest ze mną. To miś. Przypomnijmy sobie piosenkę z Metody Dobrego Startu pani Bogdanowicz o dwóch malutkich misiach. Dwa malutkie misie. Pamiętacie? Pokażemy miś. Miś, uszka. Kręcą się przy główce. Przygotowałam dla Was obrazki, które zobaczycie, jak się spotkamy po przerwie. Miś ma oczka, nosek, brzuszek. Mają też usta, uszka dwa. Te misie mają puchate brzuszki i są dwa, tak jak w piosence. A te mają jeszcze do tego prążki, tak jak w piosence. Poproście rodziców, żeby pomogli Wam wykonać wzór do tej piosenki. Dwie kreseczki. Możecie przykleić słomkę, patyczki albo po prostu narysować kredką na kartce dwie kreseczki. Zaśpiewamy? Dwa malutkie misie chcą potańczyć dzisiaj. Hopsa, hopsa, dana, dana, tańczą misie dziś od rana. Dwa malutkie misie tańczą z nami tak, tak. To teraz zagram Wam, a Wy przygotujcie paluszki i zaśpiewajcie ze mną. Dwa malutkie misie chcą potańczyć dzisiaj. Hopsa, hopsa, dana, dana, tańczą misie dziś od rana. Dwa malutkie misie tańczą z nami tak. Hopsa, hopsa, dana, dana, tańczą misie dziś od rana. Dwa malutkie misie tańczą z nami tak. Pa!